The home point has been updated. Please check it on the map.
Drona można wykorzystywać do wielu rzeczy. Można nim po prostu polatać, porobić zdjęcia, ponagrywać filmy, zabrać na wakacje, porobić jakieś sesje ślubne, nieślubne, inspekcje. Ale czy wykorzystywaliście kiedyś drona jako latarnię? Lubię gadżety. Lubię je kupować, lubię je testować i lubię je sprzedawać. Jednym z takich gadżetów, który ostatnio wpadł w moje ręce, jest taka soczewka. Jest to soczewka skupiająca światło dla Mavica Air 2, tudzież Air 2S. Jak wiemy, dron pod spodem ma wbudowaną taką wewnętrzną diodę. Ta dioda służy do podświetlania miejsca startu i lądowania w momencie, kiedy mamy słabe oświetlenie. Ale tą diodę można wykorzystać również w inny sposób, mianowicie jako doświetlenia jakiegoś pleneru. Fotograf, który umie zrobić fajne nocno-wieczorne zdjęcia z wykorzystaniem długiego czasu naświetlania, może w tym momencie się popisać. Soczewka ma za zadanie skupić promień światła tej diody, która jest tam pod spodem, w węższym jakby zakresie. Normalnie promień światła z tego drona na wysokości 10 metrów jest już tak rozproszony, że prawie w ogóle go nie widać. Ta soczewka na wysokości 10 metrów daje nam bardzo fajnie oświetlony punkt, w którym możemy umieścić na przykład jakąś parę, zrobić jakąś fajną sesję w jakimś fajnym plenerze. Zrobiłem kilka prób tej soczewki i wygląda to naprawdę ciekawie. Zobaczcie zresztą sami. Tak więc zastosowań dla tej soczewki jest no kilka. Nie dużo, ale kilka. Tak jak już wcześniej wspominałem, można zrobić fajną sesję plenerową albo po prostu postraszyć sąsiadów, co generalnie raczej odradzam. Soczewka jest bardzo łatwa w montażu. W zestawie dostajemy soczewkę i takie dwie gumeczki. Bierzemy drona, soczewkę mocujemy w tym miejscu, tak, i ściągamy ją po prostu dookoła gumkami.
I to w zasadzie tyle. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie na temat tego gadżetu. A może mieliście już styczność z tym, może macie jakieś ciekawe prace, którymi chcielibyście się pochwalić. Dajcie znać. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.